Największa scena światowego przemysłu rozrywkowego, Hollywood, została brutalnie wstrząśnięta tragiczną rzeczywistością, niszczycielskimi pożarami lasów, które pochłaniają południową Kalifornię i rujnują życie wielu osób. Do tej pory niemal 180 tysięcy ludzi zostało zmuszonych do opuszczenia swoich domów, szukając schronienia, a liczba ta z każdą godziną dramatycznie rośnie, pogłębiając chaos. Katastrofa ta nie zna podziałów, dotyka zarówno zwykłe rodziny, jak i osoby publiczne, przypominając, że żaden luksus, status czy splendor nie mogą zapewnić ochrony przed bezlitosną siłą natury. Wśród najbardziej dotkniętych tą tragedią jest Paris Hilton. W ubiegłą środę podzieliła się na swoich mediach społecznościowych bólem po utracie domu, który całkowicie spłonął w wyniku pożarów. Hilton wyznała, że o tragedii dowiedziała się, oglądając wiadomości w telewizji. W poruszającym wpisie napisała: "Siedziałam z rodziną, oglądając relacje, które pokazywały nasz dom w Malibu niszczony aż do fundamentów. To było coś, czego nikt nie powinien doświadczać." Ten bolesny przykład pokazuje, że wobec potęgi natury wszyscy jesteśmy równie bezbronni. Zdobywca Oscara, Sir Anthony Hopkins, przeżył niezwykle bolesną stratę, gdy jego prestiżowa posiadłość w Pacific Palisades, której wartość szacowano na 6 milionów funtów, została doszczętnie zniszczona przez bezlitosne pożary, które pustoszą południową Kalifornię. To wyjątkowe miejsce, które było dla Hopkinsa zarówno schronieniem, jak i przestrzenią twórczą, zostało zrównane z ziemią, pozostawiając po sobie jedynie zgliszcza i popiół. Zdjęcia ukazujące spalone ruiny domu aktora są przejmującym dowodem na niszczycielską siłę ognia, który w swojej bezwzględności nie oszczędza ani ludzi, ani miejsc. Ten dom, pełen wspomnień i artystycznych chwil, był szczególnie bliski sercu Hopkinsa. To właśnie tutaj, w otoczeniu pięknej przyrody i spokojnej atmosfery, aktor często nagrywał swoje filmy, które później publikował na TikToku. Wiele osób pamięta te nagrania, w których Hopkins z pasją grał na pianinie, dzieląc się swoją muzyczną wrażliwością z milionami fanów na całym świecie. Dla wielu te chwile były dowodem na to, jak wybitny artysta potrafi czerpać radość z prostych rzeczy. Dziś jednak te obrazy nabierają zupełnie innego wymiaru, stając się przypomnieniem tego, co zostało utracone w płomieniach. Tragedia nie ominęła również innej znanej pary aktorskiej, Adama Brody'ego i Leighton Meester. Ich okazała rezydencja, której wartość wynosiła aż 7 milionów funtów, była prawdziwym marzeniem o idealnym domu. Zlokalizowana na przestrzeni ponad 6000 metrów kwadratowych, była nie tylko miejscem zamieszkania, ale także przystanią bezpieczeństwa i rodzinnego ciepła dla ich dwóch córek. Niestety, pożary, które rozprzestrzeniają się z niewiarygodną szybkością, pochłonęły również ten dom, zamieniając go w stertę popiołu.
To miejsce, które kiedyś tętniło życiem, śmiechem dzieci i codziennością pełną miłości, dziś wygląda jak opuszczone pole bitewne. Wspomnienia związane z tym domem, jego ścianami i otoczeniem pozostaną na zawsze w sercach rodziny, ale strata jest nieoceniona i nieodwracalna. Ta tragedia pokazuje, że nawet ci, którzy na co dzień cieszą się luksusem, sławą i sukcesem, nie są w stanie ochronić się przed siłą natury, która nie uznaje granic ani statusu społecznego. W obliczu takich wydarzeń natura zdaje się mówić jednym głosem do nas wszystkich: jesteśmy jej częścią, a nie jej panami. Te dramatyczne historie przypominają, jak ważne jest, byśmy nie tylko współczuli tym, którzy stracili wszystko, ale także, byśmy lepiej dbali o nasz świat, by takie tragedie stały się mniej powszechne. Mel Gibson, światowej sławy aktor, reżyser i producent, podzielił się swoimi dramatycznymi doświadczeniami w rozmowie z News Nation. Jego opowieść ukazuje, jak bezwzględna i nieprzewidywalna potrafi być natura, niszcząc wszystko, co spotka na swojej drodze. Gibson relacjonował, że przebywał w Teksasie, gdzie uczestniczył w nagraniu jednego z odcinków popularnego podcastu The Joe Rogan Experience. To właśnie podczas rozmowy w studio dowiedział się o katastrofalnych pożarach, które szalały w Malibu, obejmując również jego najbliższą okolicę. To była jedna z najtrudniejszych chwil w moim życiu, wspomina Gibson. Podczas rozmowy czułem ogromny niepokój. Próbowałem skupić się na tematach, które omawialiśmy, ale cały czas w głowie miałem myśl, że moje sąsiedztwo jest w ogniu. To było surrealistyczne wiedzieć, że gdzieś tam, daleko od miejsca, w którym się znajdowałem, toczy się walka o ocalenie domów, w tym mojego. Po zakończeniu nagrań Gibson niezwłocznie udał się do Kalifornii, by zobaczyć, co pozostało z jego posiadłości. Niestety, widok, który zastał, był przygnębiający i trudny do opisania. Cała jego nieruchomość, warta miliony dolarów, została całkowicie zniszczona przez bezlitosny żywioł. Wszystko, co miałem, wszystko, co przez lata tworzyłem i budowałem wspomnienia, przedmioty, które miały dla mnie ogromne znaczenie, zniknęło w jednej chwili, opowiadał. To była doszczętna ruina, obraz totalnej destrukcji. Nie mogłem uwierzyć, że mój dom, miejsce, które było moim azyłem, moją oazą spokoju, zostało pochłonięte przez ogień. Gibson, choć głęboko poruszony stratą, skupił się na tym, co najważniejsze. Wyraził ogromną ulgę i wdzięczność za to, że jego rodzina była bezpieczna. Gdy patrzę na to wszystko, uświadamiam sobie, że w życiu najważniejsze są nie rzeczy materialne, ale ludzie, których kochamy. To, że moja rodzina jest cała i zdrowa, to jedyne, co pozwala mi przetrwać te trudne chwile, powiedział z wyraźnym wzruszeniem w głosie. Historia Gibsona jest nie tylko przykładem na to, jak nieprzewidywalna może być natura, ale także przypomnieniem, że nasze życie może zmienić się w jednej chwili. Pożary, które pustoszą Kalifornię, pokazują, jak kruche jest poczucie bezpieczeństwa, na którym często opieramy swoje życie.
Jego opowieść uwidacznia, że w obliczu takich tragedii nawet ci, którzy są znani i bogaci, są równie bezbronni wobec sił przyrody, jak każdy inny człowiek. Dla Gibsona ten dramat jest także lekcją pokory i przypomnieniem o prawdziwych wartościach w życiu. Zawsze wydawało mi się, że mam wszystko pod kontrolą, że moje życie jest dobrze uporządkowane. Ale ta tragedia pokazała mi, jak bardzo się myliłem. Nic nie jest stałe, wszystko może zostać odebrane w jednej chwili. To, co zostaje, to ludzie, którzy są dla nas ważni i chwile, które z nimi dzielimy. Dramatyczne wydarzenia, które dotknęły Gibsona, skłaniają do refleksji nad tym, jak ważne jest docenianie każdej chwili, każdego dnia i każdego bliskiego nam człowieka. W obliczu niszczycielskiej siły natury nie ma znaczenia nasz majątek, sława czy status społeczny, wszyscy jesteśmy równi. Gibson swoją historią przypomina, że nawet w najciemniejszych momentach można znaleźć promyk nadziei i motywację, by iść naprzód. Steve Guttenberg, znany aktor i gwiazda takich filmów jak Akademia Policyjna, stał się jednym z najbardziej rozpoznawalnych głosów wśród celebrytów wypowiadających się na temat dramatycznych pożarów, które pustoszą Kalifornię. W niedawnym wywiadzie dla stacji KTLA opisał swoje osobiste zaangażowanie w walkę z żywiołem oraz chaos, który zapanował w jego społeczności. Guttenberg relacjonował, że we wtorek samodzielnie pomagał usuwać porzucone pojazdy na Sunset Boulevard i Palisades Drive, aby ułatwić przejazd wozów strażackich oraz karetek pogotowia. Według jego relacji, drogi były całkowicie zakorkowane, a porzucone samochody blokowały dostęp ekip ratowniczych do najbardziej zagrożonych obszarów. W czwartek aktor ponownie pojawił się w swoim sąsiedztwie, tym razem, aby pomagać ekipom ratunkowym, torując im drogę. Chociaż nie był w stanie potwierdzić stanu swojej posiadłości, podzielił się swoimi planami z mediami: wrócę, aby ocenić straty i dowiedzieć się, co zostało z mojego domu. Opisując sytuację, która miała miejsce w trakcie ewakuacji, Guttenberg nakreślił obraz totalnego chaosu i desperacji. Sunset Boulevard wyglądało jak gigantyczny parking, samochody stały w miejscu, a ludzie porzucali je, próbując ratować siebie i swoich bliskich. Palisades Drive zmieniło się w kilometrową kolejkę aut, a płomienie po obu stronach drogi szybko pochłaniały wszystko na swojej drodze, mówił z wyraźnym poruszeniem w głosie. Aktor wspominał również dramatyczne sceny, jakie rozgrywały się podczas ewakuacji. Policja apelowała do ludzi, aby porzucali swoje pojazdy i ruszali pieszo. Niektórzy byli w takiej panice, że nie mogli logicznie myśleć. Matki zrozpaczone szukały swoich dzieci, ludzie na wózkach inwalidzkich nie wiedzieli, gdzie się udać, a atmosfera była pełna histerii. To był widok, którego nigdy nie zapomnę, ogień otaczał wszystko, a ludzie w popłochu próbowali uciec, nie wiedząc, czy uda im się ocalić życie.
Guttenberg opisał te wydarzenia jako jedno z najbardziej traumatycznych doświadczeń w swoim życiu, ale jednocześnie podkreślił solidarność, jaką widział wśród sąsiadów i ekip ratunkowych. Ludzie zjednoczyli się w obliczu tej tragedii. Każdy pomagał na swój sposób, jedni torowali drogę, inni pomagali w ewakuacji. To niesamowite, jak w takich momentach potrafimy działać razem, dodał. Historia Guttenberga nie tylko pokazuje, jak niszczycielski może być żywioł, ale także przypomina, jak ważna jest wzajemna pomoc w obliczu tragedii. Jego relacja, pełna emocji i osobistych przeżyć, staje się świadectwem odwagi i determinacji ludzi w najbardziej dramatycznych okolicznościach. James Woods, znany aktor i zdobywca wielu nagród, poruszył serca milionów, gdy emocjonalnie opowiadał na żywo w CNN o dramatycznych chwilach, jakie przeżył podczas nagłego pożaru w swojej niedawno odnowionej rezydencji w Pacific Palisades. W rozmowie z dziennikarzami wspomniał o trudnej ewakuacji, którą odbył razem ze swoją żoną, Sarah Miller Woods. Miesiąc temu zrobiłem to zdjęcie z tarasu naszego ukochanego domu w Palisades, wtedy wydawało mi się, że to będzie nasza spokojna przystań na zawsze, mówił aktor, ledwo powstrzymując łzy. Dziś dźwięk alarmów przeciwpożarowych i powiadomień na telefonach przerwał naszą codzienność, zmuszając nas do opuszczenia wszystkiego, co kochamy. To prawdziwie niszczące doświadczenie, które trudno opisać słowami. Równie dramatyczne chwile przeżyli John Legend i jego żona, Chrissy Teigen, których luksusowa posiadłość również znalazła się w niebezpieczeństwie. Chrissy, znana z aktywności w mediach społecznościowych, podzieliła się swoim przerażeniem w serii postów na Instagramie, pokazując kulisy ewakuacji ich rodziny. To, co się dzieje, jest po prostu surrealistyczne. Pakujemy się w pośpiechu, nasze serca biją jak oszalałe, a ja jestem przerażona, pisała w jednym ze swoich stories. 4 psy, 4 dzieci i nasz ukochany smok brodaty, wszyscy próbujemy znaleźć bezpieczne miejsce w hotelu. Nigdy w życiu nie myślałam, że będę musiała to przeżywać. Te osobiste relacje znanych osobistości rzucają światło na ogrom tragedii, która dotyka zarówno gwiazdy, jak i zwykłych ludzi. Zarówno Woods, jak i Legend z Teigen pokazują, że żywioł nie oszczędza nikogo, niezależnie od statusu społecznego czy materialnego. W obliczu takich wydarzeń każdy jest zmuszony skonfrontować się z brutalną rzeczywistością, jaką niesie ze sobą natura. James Woods podkreślił, że mimo osobistej straty, największym priorytetem było bezpieczeństwo jego i jego rodziny. Mogę odbudować dom, ale nie mogę odzyskać życia bliskich, mówił z determinacją w głosie. To, co się dzieje w Kalifornii, jest przypomnieniem, że musimy być bardziej świadomi i lepiej przygotowani na takie sytuacje. Tymczasem Chrissy Teigen dodała, że ich rodzina znalazła tymczasowe schronienie, ale wciąż z niepokojem myśli o tym, co przyniosą kolejne dni.
Historie te przypominają nam, jak szybko życie może się zmienić, gdy natura pokaże swoją niszczycielską siłę. Są to opowieści o stracie, strachu, ale również o nadziei i sile przetrwania w obliczu niewyzwań. Britney Spears, legendarna ikona popu i jedna z najbardziej rozpoznawalnych gwiazd na świecie, postanowiła podzielić się ze swoimi fanami niezwykle emocjonalnym wpisem na Instagramie w ostatni piątek. Opisała w nim swoje trudne doświadczenia związane z koniecznością nagłej ewakuacji z powodu ogromnych pożarów, które ogarnęły okolice jej domu. Britney relacjonowała, jak spędziła 4 długie i stresujące godziny w samochodzie, próbując znaleźć schronienie w hotelu. W swoim wpisie napisała: przez ostatnie 2 dni nie miałam możliwości naładowania telefonu, bo nie było prądu. To było coś, czego nigdy wcześniej nie doświadczyłam i jestem tym całkowicie zdruzgotana. Gwiazda dokładnie opisała chaotyczne chwile przed ewakuacją. Z relacji wynika, że musiała podejmować szybkie decyzje, co zabrać ze sobą, a co zostawić za sobą. Nie wiedziałam, czy to będzie ostatni raz, kiedy widzę mój dom, wyznała, dodając, że najbardziej martwiła się o bezpieczeństwo swojej rodziny i bliskich. Jak przyznała, spakowanie najważniejszych rzeczy w kilka minut było dla niej jednym z najtrudniejszych wyzwań w życiu. Podczas podróży do hotelu Britney czuła ogromne napięcie i niepokój. Każdy telefon od rodziny i znajomych, którzy również musieli opuścić swoje domy, tylko pogłębiał jej emocjonalny ciężar. Piosenkarka wspomniała, że w drodze towarzyszyły jej obrazy dymu unoszącego się nad wzgórzami Kalifornii, a zapach spalenizny był wszechobecny. To coś, czego nie da się opisać słowami. Czułam, jakby świat, który znałam, rozpadał się na moich oczach, dodała. Po dotarciu do hotelu Britney poczuła ulgę, że udało jej się znaleźć bezpieczne schronienie, ale świadomość, że setki innych ludzi wciąż walczą z tym żywiołem, nie dawała jej spokoju. W swoim wpisie podziękowała strażakom i wszystkim służbom ratunkowym za ich heroiczne działania, jednocześnie wyrażając solidarność z osobami, które straciły swoje domy. Chociaż czuję ogromny żal z powodu tego, co się stało, wiem, że mam szczęście, że mogłam ewakuować się na czas. Moje serce jest z tymi, którzy nie mieli tyle szczęścia, napisała. Britney nie tylko opisała swoje przeżycia, ale również zaapelowała do swoich fanów o wsparcie dla organizacji charytatywnych pomagających ofiarom pożarów. Podkreśliła, jak ważne jest, aby w takich momentach ludzie jednoczyli się i pomagali sobie nawzajem. Te wydarzenia przypomniały mi, jak kruche może być życie i jak ważne jest, abyśmy byli dla siebie wsparciem w trudnych chwilach, dodała z refleksją. Jej poruszająca relacja szybko stała się tematem rozmów w mediach społecznościowych, inspirując tysiące osób do dzielenia się swoimi historiami i wyrażania wsparcia dla wszystkich dotkniętych tragedią.
Britney zaznaczyła również, że to doświadczenie zmieniło jej spojrzenie na życie. Nigdy wcześniej nie byłam świadoma, jak wiele można stracić w jednej chwili. Teraz bardziej niż kiedykolwiek cenię każdy dzień, zakończyła swój wpis. Relacja Britney Spears to nie tylko opis jej osobistych przeżyć, ale także potężne przypomnienie o tym, jak ważna jest ludzka solidarność w obliczu klęsk żywiołowych. Jej słowa poruszyły serca wielu ludzi na całym świecie, przypominając, że w takich chwilach wsparcie i wzajemna pomoc mogą być kluczowe dla przetrwania. Pożary, które zniszczyły domy i życie w Kalifornii, przypominają nam, jak kruche jest wszystko, co posiadamy na tym świecie. Te tragiczne wydarzenia pokazują, że zniszczenie nie wybiera między bogatymi a biednymi, sławnymi a nieznanymi. Wszystkich nas dotyka siła natury w tym samym stopniu. Jednak wśród popiołów i bólu pojawia się również zaproszenie do zastanowienia się nad tym, co naprawdę ma wartość, to, co nie może zostać zniszczone, nasza więź z Bogiem. Choć wszystko wokół nas może się zawalić, nie wszystko jest stracone. W trudnych chwilach to właśnie Bóg staje się naszą oazą, naszym schronieniem, naszą siłą. Psalm 46, 1-2 mówi: Bóg jest naszym schronieniem i mocą, pomocą w trudach, gotową i obecną w każdej potrzebie. Dlatego nie będziemy się bać, choćby ziemia się zatrzęsła i góry opadły w serce mórz. W chwilach, gdy czujemy, że ziemia pod naszymi stopami się chwieje, możemy znaleźć oparcie w Bogu. To On daje nam pokój, którego nie da żadne materialne bogactwo. To On ofiarowuje nam wieczną pewność, której nie można zdobyć przez rzeczy doczesne. Choć straty materialne są bolesne, przypominają nam, że nasza prawdziwa wartość nie tkwi w tym, co posiadamy, ale w tym, kim jesteśmy w Chrystusie. Ta tragedia wzywa nas do wyciągania ręki do innych. Tak jak wielu ludzi pośpieszyło, by pomóc ofiarom pożarów, tak i my możemy być narzędziami pocieszenia i nadziei. W ten sposób odzwierciedlamy miłość Boga, który nigdy nas nie opuszcza, nawet w najciemniejszych chwilach. Dziś warto zastanowić się nad tym, na czym budujemy nasze życie. Czy polegamy na rzeczach, które mogą zniknąć w mgnieniu oka, czy też opieramy naszą wiarę na Bogu, który jest wieczny i niezmienny? Zbliżając się do Niego, otrzymujemy siłę do stawiania czoła życiowym burzom, a On napełnia nas nadzieją na przyszłość. Zapraszam Cię do tego, abyś uczynił Jezusa centrum swojego życia. On jest skałą, która nigdy nie może zostać poruszona, bezpiecznym schronieniem w środku chaosu. Szukajmy Jego oblicza w modlitwie, prosząc Go o pomoc dla tych, którzy cierpią, wiedząc, że w Jego rękach zawsze znajduje się nadzieja i odnowienie. Przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy jesteście spracowani i obciążeni, a ja was pokrzepię. Mateusz godzina 11:28. Jeśli to przesłanie dotknęło Twojego serca, zachęcam Cię do podzielenia się swoimi myślami w komentarzach poniżej i subskrybowania kanału, abyśmy mogli razem kontynuować tę podróż duchową. Niech Bóg błogosławi Ciebie i Twoich bliskich.